Dzień dobry moi drodzy widzowie, witam was serdecznie. Znowu jestem w Żarach w apartamencie numer 2. Tu się troszeczkę dzieje, bo dzisiaj jest montaż sztukaterii. Zabieram was szybciutko, pokażę wam, co będę tutaj robił, co będę zmieniać, jakie są plany. No, kupiłem karnisze, takie plastikowe, białe i plan jest taki, że będę chciał je zamontować, zasłonić je ładnie tymi sztukateriami, wszystko ładnie zaakrylować, połączyć, pomalować, żeby to ładnie wyglądało i to wam wszystko pokażę, więc chodźcie. Sam się z siebie śmieję, że ja wam pokażę. Nie no, słuchajcie, to będzie lekka partyzantka, bo sam będę robił to pierwszy raz i nie sądzę, żeby to było jakoś rewelacyjnie zrobione, ale przynajmniej robię sam i będę się starać, więc pokażę wam, jak mi to idzie i bardzo dużo rzeczy oglądałem, żeby wiedzieć, co mam zrobić, jak mam zrobić, uniknąć tych błędów, które zostały poczynione przez innych fachowców, nie wiem, amatorów montowania tej sztukaterii. Tak jak tu widzicie, już miałem zamontowany karnisz, ale on totalnie nie spełniał swojej funkcji. Mówiąc wprost, co chwilę wychodził ze ściany pomimo stosowania konków, fischerów i tak dalej. Dlatego też stwierdziłem, że te listwy przysufitowe, karniszowe będą najlepszym rozwiązaniem. Widzowie, dziury wywiercone, proszę bardzo tutaj. Wszystko jest zrobione dobrze, idealnie, idealnie, że tak powiem, odmierzone. Musiałem prosić o pomoc, bo samemu to zawsze ciężko, żeby trzymać taką listwę. No później tą całą ścianę oczywiście pomaluję. No i tak, tutaj kołki mam, drabinka, wszystko jest przygotowane. Odbijam się w oknie i lecę dalej. A, jeszcze wam pokażę. No, o. To są właśnie takie listwy. No i takie później przyklejam do sufitu. No i będą ładnie tworzyły taką maskownicę tego karnisza brzydkiego. W kolejnej sypialni jest podobna sytuacja, też jest ten karnisz. Zmachałem się po schodach, więc też go muszę zdjąć.
No i słuchajcie, no to jest mega prosta rzecz, więc bierzemy sobie listwę. Nie patrzcie na ten bałagan, tu moje łóżko rozścielone jest. No i tą częścią, tą, proszę bardzo, do sufitu, pięknie, tak. Idealnie nam zasłoni, o, patrzcie, idealnie nam zasłoni tę plastikową listwę. I od razu Wam powiem, że ta plastikowa listwa to jest okropieństwo, jest brzydka, ale po prostu nie jest droga. Taka listwa kosztuje 6 dych, więc uważam, że to jest dobre rozwiązanie. A czemu zmieniam karnisze? Z racji tego, że one cały czas wychodzą z tych ścian, goście to szarpią i tak dalej. Uważam, że po prostu to jest słabe rozwiązanie. No i nie chciałem też dokupować drugiej rurki specjalnie na firankę. A tutaj w tej listwie są dwa tory, więc rzucam takie żabki, które się tak zapina i nie zerwie się. Chyba że się wyrwie z listwą. No, ludzie to potrafią.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play.
Tak, zamontowałem tutaj. Proszę bardzo, oddalę. Tu już widzicie. Tam jeszcze ten środek przybliżę. O, tutaj muszę wszczepić, żeby to równo zaschło i jutro to doszpachluję. Już idąc za ciosem stwierdziłem, że tam też dołożę. No i tak to wygląda. Jutro jak już to wszystko pomaluję, tą ścianę, o widzicie, mam ją do pomalowania. To wszystko pomaluję, to pokażę Wam, jak to będzie wyglądało. Tak samo stwierdziłem, że warto zamocować te sztukaterie, te listy przysufitowe i wygląda to pięknie. Mega to się komponuje, to jest cegła. Jestem z siebie bardzo zadowolony. Uważam, że to był bardzo dobry wybór. No i moi drodzy, zanim jeszcze pokażę Wam, jak mi to wszystko wyszło, to proszę bardzo, tutaj małe zmiany. Lustro zostało zamontowane. Wcześniej tu była taka półka i lustro okrągłe, więc o, tu się pokażę. Dzień dobry jeszcze raz, witam Was. Słuchajcie, ja to robię 2 dni i 2 dni nieprzerwanej pracy montażu sztukaterii. Nie sądziłem, że to będzie takie skomplikowane, trudne i że będzie tyle mi po prostu to zajmowało czasu. No ja tak, jestem tak ubrany na roboczo, więc chciałem to zrobić sam, udało mi się. Jest lustro, fajnie, a naprawdę bardzo fajnie tu wygląda, tak przynajmniej mi się wydaje. O, tak Wam pokażę. No i słuchajcie, jakby wcale nie taki duży wydatek, to lustro ma 180 cm Jest naprawdę duże. 180 na 90 i to chyba kosztowało 300, więc uważam, że to jest fajny, no, dobry wybór i jakość naprawdę jest mega spoko. Tutaj nic nie odstaje, wszystko fajnie jest to zrobione. Ta rama też naprawdę to, no za 300 takie duże lustro, mega spoko. No i zobaczcie, jak ten przedpokój, te wejście się totalnie zmieniło. No wiadomo, że my mamy tutaj gaśnicę, jakieś instrukcje ogólne i tak dalej, oznaczenia, no bo musimy mieć. No, troszeczkę to zaburza estetykę, ale lusterko jak ta lala. Ja wiem, że powinienem wam pokazywać wszystko, co jest związane ze sztukaterią, ale jeszcze jedna rzecz. O, nie wiem, czy o tym wspominałem, taki kącik na, wiecie, dla kobiet i dla mężczyzn już mamy we wszystkich apartamentach, więc no wiadomo, czasem ktoś zapomni, nie wiem, no takich rzeczy pierwszej potrzeby, no i u nas to jest. Dobra, ale już nie gadam o tym. Wydaje mi się, że o tym mówiłem, ale powiedziałem jeszcze raz, nie zaszkodzi. Więc słuchajcie, chodźcie, ja wam pokażę, jak mi to wyszło. I żeby było jeszcze jasne, ja tego jeszcze nie malowałem. Więc o tak, o, stanę na palcach, żeby mnie było widać. Ja tego jeszcze nie malowałem, więc to wszystko jest przede mną, ale lecimy. Przejdźmy do kolejnego pokoju. Ja się tutaj cofnę. O, proszę, o. I tutaj jeszcze widać, jeszcze mam niepomalowane, ale stwierdziłem, że to nie jest problem, żeby to wszystko powrzucać. Podmaluję sobie to, no już nawet jak są te zasłony i firanki, to mi w ogóle nie przeszkadza. I tak samo tutaj, o, tutaj niestety zahaczyłem tą szyną, no i zrobiła się dziurka, więc musiałem to zaszpachlować. Moim zdaniem, jak na kogoś to pierwszy raz kładł takie rzeczy, wyszło mi to spoko, mi się podoba. Mega mi się podoba ta opcja, że mogę wam pokazywać, że ja sobie idę do przodu, proszę bardzo, a też widać mnie. Więc tu przedpokój jest w ogóle cały do pomalowania, wszyscy idą, obdzierają, szurają, więc tak jest, ale dobra. Miałem powiedzieć, że tu jest wszystko gotowe, a się potknąłem po prostu o własne nogi. No, tutaj są takie ciemne zasłony. Jeszcze mają być skrócone, co widać na dole. Ale dobra, to jest kwestia niedalekiej przyszłości. Wydaje mi się, że już na dniach będzie to zrobione. I zobaczcie, proszę bardzo. Tutaj tak samo, wszystko ładnie zostało zrobione. Tutaj jest poszpachlowane, jest to oczywiście do poprawki. Ale wygląda to mega ładnie, naprawdę bardzo ładnie. I to jest w ogóle Uważam, że w tym budżecie to jest bardzo mały koszt, a można bardzo ładnie zrobić. Taka jedna listwa kosztuje, nie wiem, tam 30 zł w Castoramie, no to tutaj wchodzi półtorej listwy, no to mamy, nie wiem, no 45 zł. Do tego klej, akryl, później tylko wystarczy zamalować i jest naprawdę ładnie zasłonięte. Dobra, nie byłbym sobą, jeszcze z tej strony tak samo zamontowałem listwę. Stwierdziłem, że nie będę robić tego dookoła, bo nie jest taki, to nie był mój zamysł. Tylko tutaj ta cegła nie była tak ładnie odcięta, a teraz już jak zamontowałem, o, zamontowałem tę listwę, no to wygląda to bardzo ładnie. Mam jeszcze w planach tutaj zrobić poprawki w tej cegle, pouzupełniać tą fugę. Ale to jest kwestia przyszłości. Tak, zacząłem mówić o tym, jakie to są koszty. Więc może jeszcze raz na spokojnie. Taka listwa sztukateryjna w Castoramie kosztuje 30 zł, więc półtorej listwy na jeden pokój no to jest 45 zł. Do tego akryl, klej. Przyznam szczerze, no to chyba było droższe niż same listwy. Z racji tego, że brałem dobry klej, ten mamut i dobrej jakości akryl, ale tego też się nie zużyło bardzo dużo, więc to starczyło. Trzy kleje starczyły na te wszystkie listwy sztukateryjne, no i dwa, nie, dwa? Tak, dwa akryle. Nie wiem dlaczego, ale ja się mega jaram tym, że udało mi się to zrobić, bo wyszło mi to po prostu równo ładnie i estetycznie. Bardzo mi się podoba, więc jestem z siebie mega zadowolony. Zrobiłem sobie to sam. To jest trzeci i... nie, trzeci. No nieważne, który kolejny apartament, który też w dużej mierze zrobiłem czy wykończyłem sam. No i dzielę się z wami takimi informacjami. Ostatni pokój oddalę. O, no i popatrzcie. No ja uważam, że to jest bardzo fajny, no to był bardzo fajny pomysł. Uważam, że to był naprawdę bardzo fajny pomysł. To wygląda bardzo, bardzo ładnie, estetycznie. Proszę bardzo. Zrobimy tutaj takie zbliżonko. O. Troszeczkę się napracowałem, bo myślałem, że to będzie tak ciach, ciach, rach, raz, dwa, ale to tak, listwę trzeba było przyciąć, tą karniszową, tą szynę, wymierzyć śruby, wywiercić, wszystko ładnie podkurzać, kołki zamontować, tutaj wymierzyć tą listwę sztukateryjną, wszystko dociąć, ładnie przykleić, poakrylować, poszpachlować, wyszlifować, no troszeczkę to zajęło. No i zobaczcie, z tej strony tak samo stwierdziłem, że no nie może być tak, że zabraknie. O, zrobię zbliżenie, ja tu będę w lustrze. Wygląda naprawdę przyjemnie. No i moi kochani, nie pokażę wam jeszcze jak to jest, jak to wygląda, jak już zaschło, ale idę malować, więc myślałem, że dam radę to wszystko w jednym odcinku zrobić. Niemniej jednak to tylko to łączenie do pomalowania i wszystko będzie skończone. Pokażę wam tylko, jak to wygląda w kuchni i w salonie, więc o, zobaczcie.
Pomalowane. Wiadomo, trzeba jeszcze pomalować. No, wydaje mi się, że na pewno jeszcze raz, ale już będzie wszystko ładnie zrobione, więc już finalnie z Wami się żegnam. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.